Strzelić, jakby stał typ. 20 sekund. Czekaj, muszę się odsunąć jeszcze trochę. Ale nie otwieraj teraz. Teraz to będę się leczył, nie? Mamy auto, wyjedziemy na nich najwyżej, no. Co? No dobra, myślę, że trzeba będzie coś robić, co? Widać ich? Są? Siedzą? Nie ma? No, poszli, no dobra, no. Ty dawaj, otwieraj drzwi i wsiadaj. Kurwa, co? Jajco. Tędy jadę tak jak mówiłem, nie? O kurwa, ale myślałem, że to będzie trochę lepsza droga, ty. Tu niedźwiedzie są? Czy co? Kurwa. Jadę tutaj na górę, nie? Ty. Lecz się, bo tu niedźwiedź tam na dole. Nie wiem, czy nas będzie atakował ten niedźwiedź, czy nie. Kurwa, idzie tu. Pierdol. Nie, dobra, poszedł. Czy ktoś może nas tu wejść? Żeby się nie wjebać na niedźwiedzia jeszcze. O? Jakiś flash. Kurwa. Wiem, widziałem przez chwilę typa. Ale przez chwilę. Mogę z lewej strony spróbować obejść. Nie, to niedobry pomysł, tam też ktoś jest. Ale widziałem tego... Czekaj. Ktoś ich dojechał. Nie, nie dojechał, cofka, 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 nie, nie dojechał. Jednak on kogoś dojechał. Już. Podswaniakował. Można zachodzić. Ale ładnie, piękne to było. Ty, jeszcze jeden typ, jeszcze jeden typ. Lol? A co on miał? On miał pewnie ten defibrylator, nie? Tak? Możliwe to? Tak. Skurwysyn. Dobieram apteczki, idę do przodu. Ale nie wiem, gdzie można iść. To. Nie wiem, czy w dół nie zejść? Kurwa, nie wiem. A jak na dole ktoś jest? Trzeba czekać. No. Tak jak mówiłem. Kutas jebany na dole był. Leczę się. Bo mnie pocisnął ostro. Dobra.
Ja Lynxa wyciągam i będę ładował z Lynxa, jak zacznę strzelać. Nie wiem, gdzie ty mu mówisz prawa, gdzie on jest dokładnie. Smokniesz mnie jeszcze tu z przodu? To ja zabiegnę. Dobra. Czysto. Insta... To lol. Nie, dwóch typa mam na sobie jeszcze. Ty. Dwóch typa przede mną. Nice. Dobra. Tu jakiś granat leciał, czy nie? Nie? Fucking hell, kurwa. Dobra. Ja zajmuję miejsce tych typów, patrzę, czy mają wszystko rozpiżdżone kanzy. Ty, dziewiątek mi zabraknie, kurwa mać. A no tak. Na 17 sekund. To taki sobie moment wybrałem. No dobra, musi starczyć tych pestek, nie? Jeden typ został. Ja Lynxa wyciągam. Poczekaj. Dobra. Skąd to? Da. Jest. Jak na dwie gry? Zacnie powiem tak. Z Lynxa dostał w kratę i się złożył chłop. Dobrze, że zamieniłem tego Lynxa z M20.